Siemanko widzowie, ja nazywam się Adek, witam was na kolejnym odcinku z serii Rolnik Sam w Dolinie. Słuchajcie, co tu dzisiaj się pozmieniało, a mianowicie kupiliśmy sobie... Czekajcie, gdzie ona jest? Kupiliśmy sobie tutaj taką... Patrzcie, ile truskawek w ogóle mamy. Truskawki będą na sprzedaż, nie pamiętam, chyba w lipcu. Albo w czerwcu. Obornik jest, także słuchajcie, gdzie to jest? Czekajcie. O, tutaj. Kupiliśmy sobie taką oto zgrabiarkę Fara. Używana, jak widzicie, troszkę brudna jeszcze, używana, ale to wiecie, grosze daliśmy też za nią. 3 metry, taka fajna zgrabiareczka, będziemy sobie jej używać. No i co, dzisiaj pojedziemy, zgrabimy trochę trawy, ponieważ tam pamiętacie, gdzie wycinaliśmy las. W tym lesie zrobiliśmy taką małą, delikatną zagrodę. Tam są, znaczy zagrodę, owieczki po prostu tam wpuściliśmy. I owieczki tam będą sobie pasły się, troszkę oddadzą nam w wełnie. A my dzisiaj pojedziemy, zrobimy trochę trawy dla nich. Mamy 1976 zł na koncie. To bardzo mało, ale to dlatego, że właśnie musiałem tam postawić pastwisko. I kupiłem owieczki, tak? Kupiłem 3 owieczki. Dobra, lecimy teraz ze zgrabianiem tej trawy. Okej. Ja już sobie tam przyczepę zawiozłem, bo oczywiście też przyczepę też kupiłem nową. Znaczy nową. Też taką, wiecie, zwykłą tam, taką platformówkę kupiliśmy za grosze. Już wam zaraz pokażę, jak tam dojadę, która to jest. Już tam, oczywiście ją też tam zawiozłem, już tam jest, czeka, dzięki. No tutaj się zatrzymał kolega. Dobra. Sąsiad rzepak jaki wielki tutaj posiał. Już. No i wiecie, i będziemy mieli tu jakieś żniwa już niebawem. Będziemy sobie może w następnym odcineczku weźmiemy sobie, mamy gnojowicę i gnojowicą nasze wszystkie łąki tutaj ponawozimy. W następnym sezonie będę chciał jeszcze jedną łąkę dokupić. A tutaj póki co, zobaczcie, skosiliśmy. I zobaczcie, o taką o przyczepkę kupiliśmy. Może wyjdę, wam pokażę. Taką małą, o tutaj przyczepka. Tutaj troszkę FPS-y spadają. Ojeju, 20 FPS-ów. Dobra, uciekamy stąd. Bo FPS-y spadły. Dobra.
Okej, słuchajcie, zaczniemy sobie zgrabiać o z tej strony. Dobra. No i co? Kosiareczkę rozkładamy, znaczy zgrabiareczkę. Czekajcie, może tak trochę bardziej w tą stronę odjadę, bo teraz jak rozłożyłem, to widzę, że troszkę tu będzie no ten. Okej, opuszczamy, słuchajcie, włączamy i lecimy sobie tutaj ze zgrabianiem. 3-metrowa, widzicie, szału nie ma, no ale zawsze coś tam pozgrabia. Słuchajcie, zawsze jakoś to tam będzie już szło. Ja spróbuję tak objechać pole dookoła, żeby sobie pozgrabiać. Dobra. Tutaj mamy rów niestety. Dobra. Dobra, i lecimy z tym zgrabianiem. Pozgrabiamy trochę, zrobimy parę belek. Ile belek by nie wyszło, to zawieziemy je od razu tam do naszych owieczek. Ja tutaj, wiecie, mam też wgrany ten mod na grazing. O kurde, zaczyna padać. Słuchajcie, tego się nie spodziewałem. No dobra, ale jeszcze póki co trawa nie jest taka mokra, to możemy ją tutaj pozgrabiać trochę. Nie wiem, czy słyszycie tutaj w dach, jak uderza woda. Uderza deszcz, też fajnie zrobione to jest. Dobra. Dobra, polecimy, zgrabimy. Ile by tego nie było. No tutaj wiecie, tutaj brakowało chyba azotu i tak dalej i wapna, także tutaj nie liczyłbym na jakiś, nie wiem, jaki plon duży. Ale coś tam zawsze, słuchajcie, będzie. Jakiś tam plon. To odda, nie?
Poza tym, tak jak mówię, z owieczkami bym się nie przejmował, mam tam wgranego moda na grazing. To wiecie, to ten grazing i tak odda, bo one będą miały co jeść. No niestety, pada trochę, pada. No ale jak widzicie, tu w deszcz chyba jeszcze żadnego odcinka nie miałem. Także będzie coś nowego, nie? W deszczu troszkę pobawić się. Czekajcie, tutaj przejedziemy do tyłu. Tu jaki konar. Przydałoby się ten konar wyciąć. Dobra. Tamtą zgrabiarkę, którą miałem, ona miała 2 metry, wiecie? I ja sobie ją zamieniłem tu na taką 3-metrową. Tamtą sprzedałem, no ale tam, wiecie, ta wartość tamtej zgrabiarki to była, nie wiem, ja chyba za nią dostałem 500 zł czy coś takiego. No to był tani sprzęt, wiecie. Tani, stary też, nie? Za tą też, wiecie, niedużo więcej dałem w sumie, nie? Ale zawsze coś tam, nie? Zawsze trochę tutaj wyszło tego. Dobra. Okej. No i fajnie, będziemy mieli już kaczki na gospodarstwie, będziemy mieli te kaczki, owce i krowy. W świnie chyba nie będę szedł tutaj. Bo świnie, wiecie, świnki tak nie oddają tutaj w tym farmingu. Poza tym świnie trzeba tam mocno karmić i tak dalej. I to powiem wam tak średnio jest opłacalne. Ale pada. No nic, dobrze, że ta trawa trochę przeschła, ona jeszcze nie zdąży tak zmoknąć mocno. I za chwilę pojedziemy, złapiemy naszą, podczepimy naszą belarkę. Okej. Jak mówię, tutaj trawy dużo nie będzie, ale później sobie tutaj nawieziemy gnojowicą. I już ten plon na przyszły rok będzie dużo, dużo większy.
Dobra, zgrabiliśmy sobie tam trawkę. Jedziemy szybko tutaj teraz, ale tu ruch dzisiaj. Jedziemy sobie szybko po naszą belarkę, bo zaczyna tutaj coraz ostrzej padać. Ja sobie na razie naszą tą przetrząsarkę postawię tutaj. Nie przetrząsarkę, tylko zgrabiarkę. Dobra. Zrobię szybki tutaj obrót. Dobra. Szybciutko sobie tutaj zgrabimy. Załadujemy później te kosteczki, ta belki na przyczepę i polecimy do naszych owieczek. Dobra. Podczepiamy. Dobra, jest. I lecimy, słuchajcie. Pusta, pusta belarka jest, także nie ma żadnego siana, ani trawy, nic w niej. Lecimy. No deszcz, widzicie, jak rozpadało się dosyć mocno. Mamy 16 godzinę, takie popołudniowe te trawokosy, że tak powiem, ale no cóż. I jak sobie tutaj zbelujemy, polecimy szybciutko, weźmiemy naszego Władymirca, weźmiemy sobie widełki, poładujemy i pokażę wam, pojadę te pastwisko. Dobra, zbliżamy się już tutaj. Także bardzo fajnie jest. Może zaczniemy sobie... Aha, czekajcie, bo mogłem zacząć właśnie z tej strony. Tutaj, tu na sąsiada łąkę wjadę. Tam nie będzie chyba miał nic przeciwko, zawrócę się tylko po prostu. Dobra. Okej. Dobra, opuścimy. Włączymy naszą prasę. I lecimy właśnie tutaj z trawką. Zobaczcie, już się coś tutaj... Coś tutaj się działa. Konar. Dobrze zobaczyłem w ostatniej chwili, bo już by był problem. Kurde. Tak, żeby nie zahaczyć. O, już by było po belarce, nie? Po podbieraku, jakbyśmy tak przyłożyli w ten konar, nie? Dobra.
Okej. Polecimy tutaj. No, jedna kostka prawie, że już by była. Tu troszkę za blisko sąsiada pola zrobiliśmy. A czekajcie, tylko czy mamy włączony zrzut. Dobra. Okej. Jak widzicie, się wyładowuje tam. Dobra, wyładowana jedna. Jedną mamy, dobra, także fajnie. Teraz polecimy, weźmiemy kolejne. O, wykręcimy się tu. Up, wykręciliśmy się, fajnie. Dobra. No, możecie obstawić, ile tutaj tych kostek będzie. Wydaje mi się, że ze 4 powinny być na pewno, może 5 nawet. Idzie całkiem nieźle. Także trochę tutaj powinno tych kostek oddać. Dobra. No dosyć szybko też wypluwa, widzicie? Ta Sipma jest fajną belareczką. No będziemy chcieli kupić z czasem coś większego, wiecie. Coś większego, coś lepszego, ale póki co to jest naprawdę fajna belarka. Ta Sipma. No i ona już, zobaczcie, mam zrobione nią 30 kostek, także bo to ogólnie słoma i wszystko. Także też tu trochę, słuchajcie, ona tej roboty zrobiła. Okej. Dobra. Dobra. Mamy setkę. Dobra, słuchajcie, zrobiliśmy kilka kostek, lecimy teraz szybko Władymircem. Niestety, no, pogoda nam nie dopisuje, ale szybciutko tutaj poładujemy. Nie ma co tutaj czekać.
Dobra. O nie, troszkę się kopiemy tutaj. I co się stało? O kurde, zakopaliśmy się. No słuchajcie, niestety zakopaliśmy się. Zobaczcie, się zakopał konkretnie, nie dam rady wyjechać. Będę musiał tutaj, pożyczyłem od sąsiada taki, o widzicie, pałąk. Podłączę go tutaj do tego Władymirca, spróbujemy wyjechać, słuchajcie, no trudno, nie? No stało się, to stało się, no tak to jest, jak się w deszcz coś robi, także słuchajcie, no będę musiał poczekać, aż ten deszcz przejdzie. No nie wiem, zobaczymy, słuchajcie, bo nie chcę tu jeszcze gorzej narobić niż było. Dobra, słuchajcie, zaczepimy i weźmiemy, podczepimy Władymirca. Słuchajcie, no mamy zaczepionego go. Zobaczymy, no, trudno, pociągniemy może jakoś. I zobaczymy, czy da się go wyciągnąć. Dobra, nie mam niestety nikogo do pomocy, ale czekajcie, tylko włączymy sobie tu napędy. Na tył, na przód i zobaczymy. Dobra, ciągniemy. Poszedł jak burza. Czekajcie, wiecie co, wyciągniemy go. Wyciągniemy go tutaj na drogę od razu, bo tu bliżej drogi, bo żeby się znowu nie zakopał. Może tak go pociągniemy, wiecie? No widzicie, no to wąskie opony, wiecie, to wszystko i to wszystko ma wpływ na to, nie? No ale na szczęście dało się go, słuchajcie, odkopać. Dobra, słuchajcie, ja zostawię was z takim oto obrazkiem. No niestety nie wykonaliśmy planu, nie zwieźliśmy sobie naszych kostek do owiec, ponieważ pada deszcz. Ja poczekam, aż przestanie padać. Zobaczcie, kostek wyszło nam raz, tam jest druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, sześć kostek, sześć belek. No i cóż, no dobra, będziemy tam myśleli. Póki co, słuchajcie, kończę i widzimy się w następnym odcineczku, jak coś. Dokończymy sobie, pojedziemy wtedy na owce i dokończymy sobie tam wszystko. Także trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Hej, cześć!